Patrząc na e, chociażby na, na os- nasze ostatnie mecze, które dały nam awans do mistrzostw, e, do mi- udziału mistrzostw Europy i dwa ostatnie mecze, które rozegraliśmy na Węgrzech, w których e, ci zawodnicy, którzy do tej pory szansę jakby odgrywali, e, mało grali po prostu, odgrywali nie takie role, jakie, jakie dostawali szansę. W tym, w tych meczach zagrali naprawdę e, bardzo dobrą piłkę ręczną i jeżeli zagramy podobnie na, na Mistrzostwach Europy, naprawdę możemy patrzeć na to, że, że stworzymy dobry zespół.
Mhm, ale nie ma optymiz- nie ma podstaw do optymizmu, jeżeli będziemy się tylko kierować suchymi wynikami, bo jednak trzy ostatnie duże turnieje w naszym wykonaniu nie rzuciły kibiców na kolana, prawda?
Wiesz co, wyniki mówią, że my mieliśmy, byliśmy zawsze w pierwszej dziesiątce. To, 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 to nie można cały czas patrzeć, że drużyna reprezentacji Polski musi przywozić medale. Na pewno to nie jest ta drużyna, która była w dwa tysiące siódmym roku, gdzie, gdzie udało nam się jako czarny koń dojść do, do finału. Ja mam nadzieję, że teraz przez, przez to, że pokażemy na boisku, że walką i przede wszystkim pomocą kolega koledze walczyć jak najlepiej.
Nie jesteśmy dużo słabsi niż ta drużyna sprzed siedmiu lat, bo jesteśmy słabsi niewątpliwie. Natomiast to się da jakoś ocenić?
Wiesz co, no, chciałbym się z tobą spotkać w momencie, gdyby nam się udało coś wygrać na tych mistrzostwach i teraz to twoje stwierdzenie, że jesteśmy słabsi, niewątpliwie byłoby ciekawe. Ja tak daleko nie spoglądam, przede wszystkim patrzę na to, że gramy za trzy dni z Serbią i chciałbym, żebyśmy to spotkanie zwyciężyli i później będziemy przygotować się do następnego meczu.
Absolutnie kluczowy mecz, ten mecz otwarcia?
Nie, tutaj jak trener powiedział, być może jedno zwycięstwo będzie za mało i tutaj trzeba będzie co najmniej trzy cztery punkty wynieść, żeby, żeby wyjść z grupy, więc ja całkiem spokojnie do tego podchodzę. Przede wszystkim pierwszy, pierwszy przeciwnik, a później każdy kolejny.
Liczysz na taki mały sukcesik w postaci pierwszej wygranej z Francją? Bo w karierze wam się jeszcze nie udało.
Tego bym sobie życzył, tego bym sobie życzył, że, że, żeby ograć Francuzów, ale, ale nie za wszelką cenę. Wolałbym wyjść, wyjść z grupy z ewentualną przegraną i walczyć dalej.
Mhm.
Z Rosją te mecze budziły zawsze wiele emocji. Ewentualna wygrana to będzie za rozbiory, za Katyń czy za Smoleńsk?
Nie, tego to już tak nie porównuję. Na pewno spotkanie z Rosją będzie bardzo ważne, bo to będzie ostatnie spotkanie w naszej grupie i może decydować, kto wyjdzie z tej grupy. Mam tam dwóch przyjaciół, z którymi grałem z Rhein-Neckar Löwen i nie oceniałbym to z półki za, za lata przeszłe. Po prostu chciałbym zwyciężyć ten mecz.